Hej, hej, hello, witajcie moi kochani na kanale Rapture is Coming, pochwycenie jest blisko. Dzisiaj chciałabym, abyśmy mogli sobie rozważyć e, tutaj kolejne, dwudziesty dzisiaj jest dwudziestego siódmego stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego. Mamy tutaj Księgę Wyjścia, trzynasty, czternasty rozdział, Mateusza dziewiętnaście, od jeden do piętnastu. I od jeden do piętnastu widzimy rozwód, powtórne małżeństwo. Jest to bardzo duży temat, obszerny, jeżeli chodzi o powtórne małżeństwo i rozwód. <coughs> Ja sobie zapisałam tutaj tak, żeby już tego całego nie czytać, ale wy sobie, słuchajcie, poczytajcie o rozwodzie. To jest tutaj mega, mega dużo fajnych rzeczy, które czytałam. Faryzeusze chcieli go wypróbować, bo jak widać mieli brudne serce. Czyli w większości teraz ludzie, w większości na, na Facebooku, na YouTubie i gdziekolwiek by nie byli, pytają zawsze, a słuchaj, a wierzysz to, a wierzysz tamto, a robisz tak, a robisz tamto, a byłaś tu, a byłaś tam, a to, a to, a tamto. Pytają się ciebie rzeczy, by cię tylko po prostu wypróbować. Czyli widzisz, Bóg daje ci przykład, Jezus daje ci przykład, On ci, oni tylko chcą cię wypróbować. I teraz kwestia, czy ty w to wejdziesz, czy nie. Jak, jak to samo też w to wejdziesz? Albo z troską, albo normalnie i po prostu odpowiesz tylko zwykłym pytaniem, bo tu Jezus mówi do faryzeuszy bardzo ostro. I to nie było to, że nie miał miłości, po prostu miał miłość, ale musiał powiedzieć do nich czasami ostro. E, czy można się rozwieść z żoną? Pytali. I zobaczcie, bez urazy faceci, ale zawsze coś facetom przeszkadza, że oni chcą się rozwieść z żonami. Nie ma fragmentu, nie widziałam bynajmniej fragmentu, że zawsze żony pytają się o to, czy mogą się rozwieść ze swoim mężem. Tylko to zawsze mężczyźni, czy mogą się rozwieść ze swoją żoną, bo zawsze im coś jest nie tak. Posprząta, gotuje, wypierze, wszystko zrobi, zawsze będzie nie tak. Nie tak wymalowana, nie tak ubrana, nie tak zrobiona i to wszystko. Zawsze jest coś nie tak. A Jezus, a Jezus im odpowiada, że tylko z powodów nierządu można się rozwieść, czyli po prostu zdrady, cudzołóstwa i te inne sprawy. Od początku Biblii jest napisane, że opuści mąż ojca swego i matkę swoją i staną się jednym ciałem i zamieszkają ze sobą razem. Że mąż z żoną staną się jednym ciałem. A Jezus, yy, ale przecież Mojżesz zezwoli, prawda? A Jezus na to odpowiedział, bo macie zgniłe serca, ze względu na, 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 na zatwardziałość waszego serca i za to, że właśnie niestety ludzie wolą po prostu być. Mm, odpuścić, nie starać się i po prostu, wiecie, zwłaszcza faceci sobie znaleźć kogoś nowego. Kobiety oczywiście też, bo teraz widać, że kobiety też takie są, ale To facet jest domem, pan, domem, panem swojego domu i on musi to wszystko pilnować, wszystko tam, wiecie, urządzać. Oczywiście z troską o swoją żonę, bo jak wiecie, im bardziej facet jest taki upiorny i bardziej taki skupia się tylko na tych rzeczach, co on chce, to powiem wam, no niestety, no mm, też sobie wiadomo utrudnia. Ehm. I co jest najfajniejsze, bardzo piękne, co tego jakby do końca nie widziałam. E, nigdy chyba. Albo wiedziałam z jednej strony, ale teraz tak to się tak bardziej wszystko ułożyło. Że są trzy przykłady, jacy ludzie nie powinni brać ślubu. Pierwsi, niektórzy nie wejdą w związek małżeński, bo takimi się urodzili. I tego trochę nie rozumiem. E, o co w tym chodzi, dlaczego się tacy urodzili. Mm, po prostu, nie wiem, są jacyś chorzy, czy co, czy po prostu tacy się urodzili, w sensie, nie wiem, nie rozumiem po prostu tego, tak, tak to jest napisane, ale też sobie chcę wejść właśnie, że tak powiem, mm, yy, poczytam tak samo, to sobie słuchajcie też w innym tłumaczeniu, jak będę wiedziała, wtedy wam dam znać. Inni yy, też nie wejdą w związki małżeńskie, bo zostali pozbawieni przez ludzi takiej możliwości. Na przykład, no i ktoś może ich nie kochać, tak? I oni też szukają, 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 nie mają takiego szczęścia w miłości, więc wiadomo, że <coughs> nie będą w małżeństwie. Ale też pozbawieni dlatego, że po prostu no, są sytuacje, wiecie, no, w różnych krajach i różne sytuacje, że mm, ojciec sprzedaje swoją córkę albo swojego syna i tak dalej, i tak dalej, więc wiadomo, wtedy jest pozbawiony tego, wtedy jest jakby on w niewoli w ogóle. I trzecia grupa po prostu nie chcą. Nie chcą po prostu być w małżeństwie, po prostu to nie dla nich i w ogóle, ale dzięki temu też niestety mogą grzeszyć. Chyba że oddali się naprawdę Panu Bogu i są naprawdę takimi osobami, które są naprawdę Panu Bogu bliskie i robią Jego wolę. Ale to nie wszyscy zrozumieją, słuchajcie, to tylko rozumieją ci, którzy w tej sytuacji są. A darem jest to, że właśnie ci, którzy mają właśnie małżeństwo, to naprawdę to jest dar, bo mm, to takie coś właśnie było napisane. Zrozumieją to tylko ci i pojmią, pojmią, pojmią to tylko ci, którym jest to dane, którzy mają to małżeństwo. Dlatego nie wszyscy powinni w ogóle mieć małżeństwa, być w małżeństwie, dlatego że tego się nie nadają i tylko ranią pozostałych. Ale jest kwestia, by Pan Bóg nam w tym wszystkim, słuchajcie, pomógł. Tylko kwestia, czy chcesz, by ci Pan Bóg po prostu pomógł. Dalej.
Znowu kolejny raz, słuchajcie, zobaczcie, dzieci. Dzieci, nie przeszkadzajcie im przychodzić do mnie. Czasem myślę, że tylko chodzi o to, myślałam bynajmniej chodzi o to, że tylko te dzieci przeszkadzały, tak jak tutaj mamy właśnie w tym fragmencie, że dzieci przeszkadzały, bo hałasowały, bo przyszły i chciały się po prostu pomodlić, czy coś tam. Czasami tylko myślimy w ten, w ten sposób, że my im przeszkadzamy, że po prostu nie chc-, że wiecie, no, że ludzie nie chcą, przeszko-, przeszkadzają dzieciom przychodzić. Są takie osoby, znam, słuchajcie, że mojej koleżanki matka wolała, żeby ta jej córka chodziła na imprezy niż do kościoła. Takie są przypadki. Ale czasami przeszkodą jesteśmy też my. Dlatego, że mm, nie dając przykładu, przeszkadzamy temu, co mogłoby się wydarzyć. Nie dając przykładu, jesteśmy osobami, które po prostu idą no, w złą stronę i niestety nie potrafią tego przyjąć, że te dzieci naprawdę muszą yy, i chciałyby może być inne, ale nie dajemy im na to szansy. Dlatego tu do nas jest taka informacja, byśmy jednak naprawdę mogli po prostu to zmienić. Potem mamy wyjście, Księga Wyjście, trzynasty rozdział, trzynasty i czternasty rozdział, trzynasty rozdział. Ale to Wam już nagram w oddzielnej części, by było krótsza wersja. Mogę tylko powiedzieć na początku tutaj, że dzisiaj cały czas patrzę w to okno, bo cały czas myślę, że ten kot mi normalnie wskoczy na ten, ten parapet, no. O, Boniu. W trzynastym mamy tutaj rozdziale, że mamy opowiadać swoim dzieciom historię o tym, co się wydarzyło w życiu naszym, nie tylko, oraz tak samo w Biblii, aby wiedziały i miały nauczkę, jak co robić, a czego nie robić. By po prostu przypominać o tym właśnie, że jest zmartwychwstanie, że jest Boże Narodzenie, że Bóg się narodził, że zmartwychwstał, umarł. Dlaczego to się wszystko w ogóle wydarzyło? Żeby o tym wiedzieli. Innych świąt w Biblii nie ma, jako takich. Są takie te starotestamentowe, które oczywiście Żydzi do tej pory robią. My jesteśmy oczywiście, tutaj oczywiście w Nowym, Nowym Przymierzu, więc ja widzę tylko tutaj takie, takie święta, które są dla mnie najważniejsze, by celebrować po prostu, oczywiście też samo też zesłanie Ducha Świętego, to jeszcze może zapomniałam powiedzieć, dodać. Także <clears throat> Bóg był z nimi, szedł cały czas z nimi przez cały ten tu okres tego całego tutaj pustyni, którą szli, i szedł w nim w, w ciągu dnia i był obłok takiego ognia, to tak wyobraźcie, taki jakby wir cały czas ognia, że każdego dnia oni to widzieli. Jak on szedł, to oni też wiadomo ruszali się, szli. Jeżeli był słup mm, obłoku, ognia był w nocy, sorry, a obłoku był w, w ciągu dnia. I czyli Bóg im zawsze świecił, zawsze im świecił. I Bóg też chce, byśmy my na przykład, żeby nam po prostu Pan Bóg świecił. Ale Bóg też chciał, żeby oni przeszli, to też tak mało spotykane, tego też nie zauważyłam kiedyś, że, że przeszli jednak przez pustynię, by była dłuższa droga, bo nie chciał, aby oni może skumali, zobaczyli co i jak, że mm, jakby powrócili do tego. W większości Bóg czasami nas przeprowadza przez dłuższe etapy naszego życia, które mamy, dlatego, bo nie chce, byśmy, zobaczcie, jeżeli czasami się nam jakby nie zapamiętamy pewne sytuacji w naszym życiu i one będą takie chwilowe, typu zostaniesz szybko uzdrowiony i, i pójdziesz sobie w swoje miejsce jakieś inne, to zawrócisz od Boga, nie będziesz wtedy po prostu z Nim szedł. Ale kiedy coś jest dłuższego czasu, typu właśnie ja tego kota potrzebuję i szukam go, po prostu kiedy on przyjdzie, no czekam, kiedy on po prostu przyjdzie, to może być to dłuższy etap, bo naprawdę myślę o nim, myślę, modlę się i w ogóle i wolałam, żeby wiedzieć co i jak, jakby coś mu się stało, żebym wiedziała co już i jak, niż takie myślenie po prostu o nim, czy on w końcu wróci, czy on nie, w końcu nie wróci. Ojku. Także powiem Wam, że Bóg chce, abyśmy czasami szli przez dłuższą pustynię, bo chce nas do czegoś doprowadzić. No. E, więc ten czternasty rozdział dogram Wam już w oddzielnym filmiku, takim krótkim, bardzo, bardzo filmiku. I będziemy wtedy już mieć z głowy i w ogóle z głowy, w ogóle w sensie będziemy wtedy już mieć skończony dwudziestego siódmego stycznia. Także do usłyszenia. Widzimy się w kolejnym filmiku dwudziestego siódmego stycznia, który będzie w jakim tylko ten taki jeden tutaj, słuchajcie, rozdział. Bardzo z pewnością będzie bardzo krótki. Także do usłyszenia. Pa, z Bogiem.